Mamy świadomość, że to wiąże się z konsekwencjami dyscyplinarnymi. Ja jestem gotów takie konsekwencje ponieść, aczkolwiek wydaje mi się, że głosowanie, co prawda przeciwko propozycjom rządowym, ale w zgodzie z programem własnej partii, trudno oceniać jako zachowanie szczególnie naganne.
A dlaczego przez 5 lat bycia w tym rządzie nie alarmował, znaczy nie 5 lat bycia, ale 5 lat w koalicji nie alarmował pan, że kraj jest tak zadłużany, tylko nagle teraz zobaczył pan minister ten problem?
Należy doskonale, pan redaktor wie, że alarmowałem. Przecież nawet wtedy, kiedy zostałem ministrem sprawiedliwości, dosyć powszechnie państwo dziennikarze komentowaliście to w ten sposób, że Donald Tusk bierze swojego głównego krytyka do rządu.
To ja spytam o wakacje w takim razie. Pan już był chyba na wakacjach, na urlopie. Gdzie pan był? Właśnie i rozumiem, że teraz ten miesiąc najbliższy to ciężka praca, walka o każdy głos.
No tak, dzisiaj po południu wyjeżdżam do Suwałk. W najbliższych dniach będę między innymi w Trójmieście, w Olsztynie, w Giżycku, w Koszalinie. Serdecznie zapraszam wszystkich sympatyków i członków Platformy na spotkania ze mną.
A gdzie pan był na wakacjach właśnie ostatnich, tych, które teraz były w tym roku?
Odpoczywałem w takim miejscu, w którym pan redaktor nie był w stanie zadać mi żadnego pytania.
Ale to było w Polsce czy za granicą właśnie?
To jeszcze dopytam o progi ostrożnościowe. Dlaczego przede wszystkim pan się sprzeciwił? Uważa, że te progi ostrożnościowe są dla Polski niedobre?
Uważam, że to jest otwarcie drogi do zadłużania się Polski bez opamiętania. Oczywiście jest bardzo trudna sytuacja budżetowa, ale po pierwsze można temu było zapobiec wcześniej. Już od wiosny minister finansów musiał sobie zdawać sprawę z tego, że będzie ta dziura ministra Rostowskiego. Można było wtedy ciąć wydatki i zwiększać przychody Skarbu Państwa. No, zwiększenie zadłużenia oznacza, że koszty tej dziury poniosą wszyscy obywatele. Moim zdaniem można było na przykład opodatkować wielkie sieci handlowe, można było opodatkować ogromne zyski banków, można było opodatkować transakcje finansowe. Opodatkowanie transakcji finansowych na minimalnym poziomie 0,1% wystarczałoby na pokrycie dziury ministra Rostowskiego w Trójmiastu.
Czy jest pan za blokowaniu stron pornograficznych, jak rząd brytyjski na przykład, bo minister dzisiaj Biernacki się wypowiedział w Gazecie Wyborczej, potem dementował częściowo te informacje.
Czyli minister...
Nie wiem, czy jest możliwe technicznie takie rozwiązanie, ale uważam, że jeżeli byłoby to możliwe, warto to rozważyć.
Panie ministrze, jaką...
Jeszcze słowo komentarzy do pomysłu o przestępcach, o tym, żeby wcześniej nie byli zwalniani, ale albo ewentualnie poszli na leczenie.
Mhm. To jest propozycja, to jest ustawa, którą ja przygotowałem. Zajmowałem się nią nieomal od pierwszego dnia urzędowania jako minister sprawiedliwości. Biorę pełną odpowiedzialność za zgodność tej ustawy z konstytucją. Tu nie może być mowy o podwójnym karaniu, dlatego że W przypadku tych seryjnych zabójców sąd będzie mógł skierować ich nie do odbywania drugiej kary, tylko będzie mógł zastosować tak zwany środek zapobiegawczy polegający na przymusowym leczeniu.
Panie ministrze, a wahał się pan z tym wstrzymaniem głosu, czy to było już przemyślana decyzja od kilku dni?
No to była decyzja przemyślana przez długie, długie godziny. Odbyłem wiele rozmów z wybitnymi ekonomistami. Muszę powiedzieć, że na blisko 20 ekonomistów, z których rozmawiałem, jedynie dwóch popierało propozycję ministra Rostowskiego.
Czyli nie bał się pan konsekwencji partyjnych?
Ja bym się bał konsekwencji wtedy, gdybym głosował wbrew interesowi społecznemu.
Minister Rostowski nie przekonał pana.
Nie wiem, pan minister Rostowski mnie nie przekonał. Przede wszystkim uważam, że to, że ta dziura powstała, jest konsekwencją błędów Ministerstwa Finansów, a teraz Ministerstwo Finansów zamiast szukać dobrych rozwiązań, próbuje w sposób bardzo kosztowny dla Polaków kupować sobie czas.
A jak pan myśli, panie ministrze, jaka będzie pana przyszłość w partii? Jak te najbliższe miesiące będą wyglądać?
Wiem, jak będą wyglądać najbliższe tygodnie. W najbliższych tygodniach, już począwszy od dzisiejszego wieczoru, będę zabiegał o poparcie wszystkich członków Platformy, ale oczywiście będę także do swojego programu przekonywał ogół społeczeństwa.
A jak się nie uda?
No jeżeli się nie uda, wtedy będę się zastanawiał nad przyszłością.
Dziękuję.